Dzień dobry, witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku nauczymy się utworu Alana Walkera pod tytułem Faded. W pierwszej części łapiemy sobie taki układzik. Paluszkiem wskazującym łapiemy szóstkę na ostatniej strunie. Paluszkiem numer 2 łapiemy siódemkę na strunie wyżej i na kolejnej strunie wyżej paluszkiem numer 3 ósemkę. I gramy między strunami B a struną G. Robimy coś takiego 3 razy. To jest pierwsza część. Później mamy strunę B i E. Czyli nasz motyw brzmi raz, dwa, trzy, cztery. W drugiej części paluszkiem numer 2 przyciskamy jedenastkę na ostatniej strunie i jedenastkę paluszkiem wskazującym na strunie G. I gramy między nimi 3 razy, czyli E, G, E, G, E, G. I w następnej części mamy znowu jedenastkę tą na ostatniej strunie, ale potem schodzimy na dziewiątkę na strunie E. W trzeciej części gramy tylko dwie jedenastki, czyli paluszkiem numer 2 przyciskamy sobie strunę B na jedenastce, a paluszkiem wskazującym też jedenastkę, tylko na strunie G. I mamy na zmianę 4 razy. Po czym przesuwamy sobie ten układ na szóstkę, czyli mamy szóstkę na strunie B paluszkiem numer 2 i paluszkiem wskazującym szóstka na strunie G. I nasz kawałek jest gotowy. Dzięki wielkie za oglądanie dzisiejszego odcinka. Utwór, którego się uczyliśmy, jest bardzo prosty, dlatego każdy go może zagrać. Polecam każdemu, żeby spróbował. I co? I zachęcam Was do śledzenia dalej mojego kanału. Na razie!